Tak jak informowaliśmy mieszkańców na naszych stronach internetowych, przygotowujemy 5 mieszkań dla rodzin uchodźców z Ukrainy, a także organizujemy zbiórkę zarówno finansową, jak i też materialną w postaci rzeczy, które wymieniliśmy w naszej informacji na stronie internetowej. Mają to być rzeczy nowe, takie, które rzeczywiście posłużą i partyzantom, i żołnierzom na tej pierwszej linii frontu, czyli to są i obuwie, i kubki termiczne, plus ciepłe skarpety, plus śpiwory, koce termiczne, wszystko to, co rzeczywiście będzie można przekazać dalej. Tak jak mówiłam, prosimy wszystkich, żeby to były rzeczy nowe. I do mieszkańców apelujemy, żeby przynosili tylko te rzeczy, które są w zbiórce na naszej stronie wymienione, gdyż jesteśmy po rozmowach z prezesem Związku Ukraińców w Szczecinie i te rzeczy zostały z nim omówione i te rzeczy będziemy chcieli wysłać.
Na profilu facebookowym gminy Kołbaskowo pojawił się adres mailowy, na który można pisać, jeżeli ktoś ma jakiś lokal, który mógłby wydzierżawić uchodźcom, ofiarom wojny. Czy pojawiły się już jakieś pierwsze takie wpisy?
Tak, są już pierwsze wpisy, są pierwsze oferty od mieszkańców, za co bardzo dziękujemy i też zachęcamy te osoby, które mają oczywiście możliwości do tego, żeby proponowali lokal bądź przejściowy, bądź na czas dłuższy, gdyż spodziewamy się, że tych uchodźców będzie coraz więcej.